Ten klip będzie zatytułowany po prostu Nauki humanistyczne, bo o nich parę słów teraz powiem. No więc co to są te nauki humanistyczne? Bo niby sprawa jest prosta, są to nauki o człowieku. No właśnie nie za bardzo, bo anatomia człowieka no to już jest biologia, prawda? Także jak to jest? A biologia jest nauką przyrodniczą, a nie humanistyczną. Także jest podział na nauki ścisłe i nauki humanistyczne, ale to nie jest dobry podział. Ja wiem oczywiście, z czego on się bierze, ale lepszy jest podział chyba na nauki przyrodnicze i nauki humanistyczne. Humanistyczne, czyli czytaj dotyczące cywilizacji ludzkiej, można tak powiedzieć, tak? Czyli jak filozofia, historia, politologia, socjologia, psychologia. Ale ten podział na nauki przyrodnicze i humanistyczne jest trafny, bo podział na naturę i kulturę jest trafny. Natomiast podział na nauki, dlatego rację mają raczej te kraje, które raczej mówią o Naturwissenschaften na przykład, tak? To coś takiego niż o naukach ścisłych. Zresztą co to by w ogóle <laughs> miało. I w każdym razie jest coś takiego, że czym się różnią zatem te nauki przyrodnicze od nauk humanistycznych? No bo już ustaliliśmy, że no przecież człowieka też można jakoś tam ściśle zbadać. No okazuje się, że nie za bardzo. Problem polega na tym, że tu nie chodzi nawet o metodę, bo najczęściej się mówi o metodzie, że są metody obserwacji rzeczywistości, takie jak na przykład w fizyce i astronomii Galileusz wymyślił, jak to tam było, obserwacja, teza, falsyfikacja, czyli próba zobaczenia, co się stanie, jeżeli tą przyczynę usuniemy, czy nadal będzie ten sam skutek, i na końcu wniosek. To jest Galileuszowa metoda XVII-wieczna, od niej biorą się wszystkie inne metody naukowe. Tylko że w naukach humanistycznych też są pewne modele interpretacji rzeczywistości, które też no, nie są wcale aż tak odległe od tego. Tylko problem polega nie na metodzie. Problem polega na, czy braku metody, problem polega na braku laboratorium. Otóż jak mamy biologię, to <laughs> mamy organizmy, które muszą żyć, tak? Więc nie możemy z nimi zrobić wszystko, jak z cząsteczkami, jak z liczbami i tak dalej. I jak z chemią, z materią nieożywioną. Materię nieożywioną możemy rzeczywiście stawić do laboratorium, zrobić wszystkie możliwe po kolei kombinacje i sobie sprawdzać do woli. Organizmy żywe już muszą to wszystko przeżyć i jest troszkę problem. A potem mamy nauki społeczne z człowiekiem, to jest jeszcze trudniej, jakby nie ma jak wydzielić różnych rzeczy, tak? Nie ma jak wydzielić warunków, bo to by trzeba powiedzieć, mieć warunek taki, w którym pewien czynnik występuje, zaraz obok tego mieć drugie laboratorium, gdzie ten czynnik nie występuje.
I jeżeli mamy na przykład chemię, to możemy to zrobić. Tu dodamy czynnik, tu nie dodamy substancję jakąś. Jeżeli mamy już nauki humanistyczne, zaczynają się nauki przyrodnicze się, no o tyle, że organizm musi to przeżyć, więc ta rybka, która tu jest poczęstowana jakimś lekiem, musi to przeżyć, a tutaj no nie musi <laughs> przeżyć, tak, ale wtedy nie ma co badać. Troszkę jest problem. Więc można powiedzieć, że nauki przyrodnicze, takie jak biologia, stoją troszkę, wysuwają się w kierunku humanistycznych tak naprawdę. Potem natomiast od strony nauk humanistycznych zbliżają się nauki, do których coś w rodzaju laboratorium można zrobić, czyli na przykład socjologia. Są socjologiczne. Socjologia bada społeczeństwo obecne przede wszystkim, więc w społeczeństwie obecnym można łazić z ankietami i tutaj sprawdzić z czynnikiem, tu sprawdzić bez czynnika, tu spytać o to, tu spytać o to, tu spytać w ten sposób, tu spytać w ten sposób. Z psychologią pojedynczego człowieka, bo psychologia zajmuje się głównie małymi układami albo pojedynczym człowiekiem, no to już jest trochę trudniej. A jeszcze trudniej jest z naukami jeszcze bardziej spekulatywnymi. Nawet te no, spekulatywnymi, jak filozofia, to już jest i etyka, to już w ogóle jest kanał, ale gdzieś pomiędzy politologią, między psychologią i socjologią, a naukami spekulatywnymi są jeszcze nauki obserwowane, czyli te moje, na przykład historia i politologia. To są nauki głównie bazujące na obserwacji, dlatego jest takie powiedzenie, jak to było, socjolog to jest historyk, któremu się nie chce pracować, no bo bazuje na tym, co ma, a historyk to jest socjolog, któremu się nie chce myśleć, bo nie robi idealnego modelu społeczeństwa. No chyba, że zajmuje się jednym drugim, ale historyk raczej odtwarza. Także, więc tak. Nie można zrobić jednej rzeczywistości, w której Ludwik XVI akceptuje